Cześć Wam, witam na kanale Hello Yogi i dzisiaj mam dla Was przygotowaną Energy Boost Vinyasę, która podniesie naszą energię na cały dzień. No i to co, właściwie od razu możemy sobie zaczynać. Zapraszam do pozycji leżącej, do leżenia. Odkładamy się na plecach. Tutaj na początek rozgrzejemy trochę nasz core, nasz kręgosłup. Rozstawcie swoje stopy, ugnijcie nogi w kolanach i rozstawcie swoje stopy na szerokość bioder. Ramiona układamy wzdłuż ciała, wnętrza dłoni skierowane w dół. Zaczniemy od takiego falistego ruchu naszym kręgosłupem. Na wdechu podnosimy nasz odcinek lędźwiowy do góry, biodra zostają w dole i z wydechem przyklejamy odcinek lędźwiowy do maty, tak żeby nie zostało wolnej przestrzeni pomiędzy matą a odcinkiem lędźwiowym. Wdech, wyciągamy odcinek lędźwiowy do góry i wydech, przytulamy odcinek lędźwiowy w dół do maty. Wdech, odcinek lędźwiowy do góry i wydech do maty. Jeszcze raz na wdechu w górę. Wydech do maty. I uwaga, dokładamy sobie kolejny ruch, kiedy odcinek lędźwiowy jest przyklejony do maty. Kolejny wdech, odrywamy biodra w górę, następnie pępek w górę i klatkę piersiową w górę, wchodzimy do półmostka. Wydech, opuszczamy klatkę piersiową do dołu, brzuch do dołu, biodra do dołu. I kolejny wdech, biodra zostają w dole, tylko odcinek lędźwiowy do góry, to co było wcześniej. I wydech, odcinek lędźwiowy w dół do maty. Wdech, biodra w górę, pępek w górę, mostek w górę. Wydech, mostek w dół, pępek w dół, biodra w dół. Wdech, odcinek lędźwiowy w górę. Wydech, odcinek lędźwiowy w dół. Wdech, biodra w górę, pępek w górę, mostek w górę. Wydech, mostek w dół, pępek w dół, biodra w dół. Wdech, biodra w górę, przepraszam, odcinek lędźwiowy w górę i wydech, odcinek lędźwiowy w dół. Wdech, biodra w górę, pępek w górę, mostek wysoko w górę i w stronę brody. Wydech, mostek w dół, pępek w dół, biodra w dół. Wdech, odcinek lędźwiowy do góry. Wydech, odcinek lędźwiowy w dół. Wdech, biodra w górę, pępek w górę i mostek w górę. Wydech. Schodzimy falistym ruchem w dół, kręg po kręgu. Wdech, odcinek lędźwiowy w górę. Wydech, odcinek lędźwiowy w dół. Wdech, falistym ruchem, kręgosłup do góry, do pozycji półmostka. Wydech, falistym ruchem do dołu. Wdech, odcinek lędźwiowy w górę. Wydech, odcinek lędźwiowy w dół. Wdech, falisty ruch, kręgosłup do góry.
I wydech. Falistym ruchem kręgosłup do dołu. Na kolejnym wdechu wbijamy nasze stopy mocno w dół, wbijamy pięty w dół, pociągamy pięty w kierunku naszej głowy, tak żeby zaktywować tył naszych nóg. Dłonie mocno wbite w dół, ściągamy łopatki, łączymy je ze sobą. Wdech, wyciągamy nasze biodra wysoko w górę, wchodząc do pozycji półmostka. Na końcu mocno aktywujemy pośladki. Chcemy właśnie teraz rozgrzać core i pośladki. Wydech, opuszczamy biodra do dołu. Dynamiczne ruchy. Wdech, biodra w górę, pośladki aktywne, pępek wbity w kręgosłup. Wydech, opuszczamy biodra w dół. Wdech, biodra w górę, pośladki mocno aktywne. Wydech w dół. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra, uda wysoko do sufitu. Wydech dół. Wdech góra, klatka piersiowa wysoko w górę. Wydech w dół. Wdech góra. Wydech dół. Wdech góra. Wydech dół. Wdech góra. Wydech dół. Wdech góra. Wydech dół. Jeszcze kilka razy. Na wdechu góra. Wydech dół. Wdech góra. Wydech do dołu. Pośladki już powinny palić. Powinny być już mocno aktywne. Wdech góra. Wydech dół i ostatni raz na wdechu wysoko w górę i zostajemy tutaj na kolejne 10 sekund. Pośladki mocno aktywne, pępek wbity w kręgosłup, łopatki ściągnięte. Uda wysoko w górę. 4, 3, 2, 1. Opuszczamy biodra w dół. Przytulamy kolano do klatki piersiowej. Dłonie obejmują nasze nogi i trochę ruchu. Można się pobujać do przodu, do tyłu, na boki, porobić koła. Wracamy do spokojnego, długiego oddechu. Rozluźniamy nasz kręgosłup. Brawo. To jeszcze nie wszystko. Rozgrzewka centrum naszego ciała, część druga. Opuszczamy nasze stopy do dołu, albo właściwie nie. Zostawmy sobie nasze kolana przy klatce piersiowej. Ramiona układamy wzdłuż ciała, wnętrza dłoni skierowane w dół. Teraz będziemy używać naszych dłoni, żeby trochę pomagać sobie, żeby trochę odpychać się od maty. Następny ruch będzie polegał na tym, że po pierwsze podnosimy sobie naszą głowę i barki w górę, tak żeby spojrzeć pomiędzy nasze nogi. Przytulamy wnętrza naszych ud do środka, pępek wbity w kręgosłup, odcinek lędźwiowy przyklejony do maty, tak żeby całe ciało było już tutaj aktywne, szczególnie dół brzucha. I teraz na wdechu podnosimy dół naszych bioder w górę, tak jakbyśmy chcieli przybliżyć nasze uda w kierunku klatki piersiowej. Wdech, wydech, rozluźniamy. Kontrolowany ruch. Wdech, wydech, rozluźniamy. Wdech, uda do klatki piersiowej, wydech, rozluźniamy. Kluczowe jest tutaj to, żeby cały czas dół ciała, cały brzuch był aktywny, pępek wbity w kręgosłup i chcemy oderwać naszą kość krzyżową, dół naszych pleców od maty. Klatka piersiowa, a właściwie góra klatki piersiowej, barki i głowa delikatnie w górze.
Wdech góra, wydech rozluźniamy. Wdech góra, wydech rozluźniamy. Wdech góra. Wydech rozluźniamy. Jeszcze kilka razy wdech góra, wydech rozluźniamy. Jeszcze 3. Dół. 2. Dół. Ostatni raz. I do dołu. Rozluźniamy stopy, opuszczamy je w dół, kolana zostają ugięte. Możecie rozłożyć swoje ramiona delikatnie do boku. 3 głębokie oddechy tutaj. Wdech przez nos. Wydech przez usta. Wdech przez nos. Wydech przez usta. Wdech przez nos. I wydech przez usta. Super. Przytulamy kolana z powrotem do klatki piersiowej, łapiemy naszymi dłońmi pod udami i kilka razy robimy energiczną kołyskę, żeby już mieć pewność, że nasze ciało będzie rozgrzane i po kilku razach przechodzimy do siadu, a z siadu od razu do psa z głową w dół. Rozruszajcie się trochę w psie z głową w dół na swój sposób, tak jak lubicie. Więc można pospacerować, można poruszać biodrami, można porobić koła, można zostać statycznie w pozycji, jeżeli to dla Was najlepiej działa. Pamiętajcie, żeby złapać tutaj kontakt ze swoim oddechem. Zwróćcie uwagę, żeby stopy były rozstawione na szerokość bioder, skierowane mniej więcej równolegle do siebie. Dłonie na szerokość barków, palce u dłoni szeroko rozstawione. Mocno odpychamy się rękami od maty. Cały czas pępek wbity w kręgosłup, centrum ciała aktywne, brzuch aktywny. Biodra wysoko w górę, kość ogonowa wysoko w górę. Jeszcze kilka oddechów tutaj. Ok, powoli zatrzymajmy się w pozycji statycznie. Zrobimy jeszcze kilka oddechów w ten sposób, wysoko wyciągając kość ogonową do góry, pięty zbliżając w dół do maty. Jeszcze jeden długi oddech. Na kolejnym wdechu podnosimy pięty w górę, kręg po kręgu rolujemy się w przód do pozycji deski. Z wydechem jak najwolniej opuszczamy się do dołu, do pozycji kija. Najwolniej, najwolniej jak potraficie. Następnie odkładamy się do leżenia, stopy płasko i na wdechu kobra. Wyciągamy klatkę piersiową w górę, łopatki ściągnięte w tył i w dół, stopy wbite w dół, pośladki aktywne. Wydech, klatka piersiowa wraca do maty, podwijamy palce u stóp i uwaga, wracamy do pozycji deski, więc pompka od ziemi, z kolanami bądź bez. Od deski wracamy do psa z głową w dół i jeden długi oddech tutaj.
Ok, powtarzamy sobie to jeszcze 4 razy. Wdech, pięty w górę, rolujemy się do deski. Wydech, jak najwolniej opuszczamy się do kija. Wdech, pozycja kobry. Wydech, wracamy do pozycji deski, pompka od ziemi. Od razu pies z głową w dół. Jeden oddech. Wdech, rolujemy się do deski. Wydech, wolne zejście do kija. Wdech, pozycja kobry. Wydech, odkładamy się w dół, idziemy do deski. Z deski, pies z głową w dół. Jeden oddech. Jeszcze dwa razy, na pewno dacie radę. Wdech, rolujemy się w przód. Wydech, pozycja kija, wolno, powoli, kontrolowanie. Wdech, pozycja kobry. Wydech, wracamy w dół. I pozycja deski. Z deski, pies z głową w dół. Jeden oddech. Ostatni raz. Wdech, pięty w górę, rolujemy się w przód. Wydech, schodzimy do dołu. Wdech, pozycja kobry. I wydech. Wracamy do dołu. Pozycja deski. Pies z głową w dół. I jeden długi oddech. Mocno odpychamy się rękami od maty. Na kolejnym wdechu podnosimy prawą stopę do góry. Trójnogi pies. Wydech przenosimy jak najłagodniej prawą stopę do przodu, do prawego kciuka. Lewa pięta zostaje w górze. Na kolejnym wdechu zmodyfikowany wysoki wypad. Właściwie wysoki wypad w pozycji pioruna, więc nasze ramiona układamy wzdłuż ciała, ręce w tył, wnętrza dłoni skierujcie do góry. I chcemy tutaj być nachyleni w kierunku naszej nogi z przodu, ale chcemy trzymać nasz brzuch jak najdalej od naszego prawego uda. Cała góra ciała długa i wyciągnięta. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, więc nie zadzieramy jej do góry, nie przybliżamy brody do mostka. Lewa pięta wysoko w górze. Długie, spokojny oddech. Pępek wbity w kręgosłup, kość ogonowa w dół. Jeszcze jeden oddech. Z wydechem odkładamy dłonie do serca. Nachylamy się mocniej na nogę z przodu, jak najdelikatniej. Wojownik trzeci. Układamy ciało w kształt litery T. Można zawsze oprzeć się na blokach. Jeszcze dwa oddechy tutaj.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden długi oddech. Opuszczamy lewą stopę daleko w tył. Wracamy do wysokiego wypadu. Wdech, wyciągamy ramiona w górę. I wydech, wygięcie w tył. Kolejny wdech, wracamy do wysokiego wypadu, ramiona wyciągamy w górę. Wydech, dłonie lądują z przodu maty. I raz jeszcze nasza zmodyfikowana vinyasa, więc opuszczamy się powoli do pozycji kija. Wdech, pozycja kobry. Wydech, wracamy do dołu i wracamy do pozycji deski i do psa z głową w dół. Świetnie, 3 oddechy tutaj na wyrównanie oddechu, złapanie centrum, równowagi. Ostatni oddech zrobimy sobie razem. Wdech przez nos i wydech przez usta. Przechodzimy na drugą stronę, odpychamy się mocno rękami od maty. Wdech, lewa stopa do góry, trójnogi pies. Wydech, lewa stopa do przodu maty. Wysoki wypad, zmodyfikowany do pozycji pioruna. Podnosimy naszą klatkę piersiową w górę. Trzymamy nasz brzuch jak najdalej od naszego lewego uda, ramiona wzdłuż ciała, wnętrze dłoń skierowane do sufitu. Prawa pięta wysoko w górę, lewa pięta wbita w dół. Długi oddech. Chcemy, żeby nasz kręgosłup był tutaj maksymalnie długi. Dacie radę, jeszcze 2 oddechy. I długi ostatni oddech. Powoli odkładamy dłonie na wysokość serca, nachylamy się w przód i wojownik. Szukamy równowagi. Lewe biodro odciągnięte w tył. Pępek wbity w kręgosłup. Szukamy jednego punktu dla swojego wzroku. Jeszcze jeden długi oddech. I wydech, delikatnie odkładamy prawą stopę z tyłu maty. Wysoki wypad. Na wdechu wyciągamy ramiona w górę. Wydech, otwieramy klatkę piersiową, wygięcie w tył. Wdech, wyciągamy ramiona w górę. Wydech, dłonie lądują z przodu maty. Zmodyfikowana vinyasa. Wysuwamy się w przód, pozycja kija, powoli, kontrolowanie. Wdech, pozycja kobry. Wydech, opuszczamy się w dół. Wracamy do deski i do psa z głową w dół. Brawo, jogis. Zróbmy sobie tutaj teraz 3 spokojne, długie oddechy. Złapmy kontakt z oddechem, złapmy równowagę.
I ostatni oddech robimy razem. Głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Wdech, pięty podnosimy w górę. Z wydechem uginamy kolana, przechodzimy do przodu maty, do skłonu. Na wdechu połowa, przeciągamy kręgosłup. Wydech, pogłębiamy skłon. Wdech, wychodzimy w górę, przeciągamy ciało i wydech, dłonie do serca. Przejdziemy sobie teraz do pozycji stojących, do kolejnych pozycji stojących. Zaczniemy sobie od pozycji kąta bocznego. Lewa stopa zostaje z przodu maty, prawa stopa idzie w kierunku tyłu maty. Prawa stopa pod kątem mniej więcej 45 stopni. Ważne, żeby była skierowana trochę do środka. Lewe kolano ugięte, lewe biodro cofnięte, prawe trochę otworzone. Odkładamy sobie lewe przedramię na lewe udo, otwieramy klatkę piersiową do prawego boku maty i wdech. Prawa noga, przepraszam, prawa ręka wysoko w górę. Skupcie się tutaj głównie na sensacjach. Poprzednie ruchy były trochę bardziej dynamiczne. Tutaj będzie trochę więcej statyki. Skupcie się na tym, jakie są sensacje, co czujecie w tych pozycjach. Jeżeli chcecie, możecie śmiało wejść głębiej do pozycji. Można zejść w dół na blok, można zejść do maty, można złapać za swoją lewą kostkę, można również wejść do półzwiązania bądź do całego związania w pozycji, jeżeli chcecie. Jeszcze jeden długi oddech i wdech wyciąga nas z pozycji, wychodzimy w górę i przechodzimy na drugą stronę, prawa stopa w kierunku tyłu maty, lewa trochę do środka. Uginamy prawą nogę w kolanie, prawe biodro odciągamy, lewe otwieramy, odkładamy przedramię na udo, lewa ręka do góry. Obojczyki długie, jak najdłuższe. Staramy się trzymać nasze prawe żebra jak najdalej od prawego uda. Jeżeli chcecie, możecie pogłębić pozycję, zejść do swojej modyfikacji. Jeszcze jeden długi oddech.
I wdech wyciąga w górę. Wydech. Przechodzimy do szerokiego rozkroku. Stopy ustawione równolegle do siebie. Teraz pozycja piramidy, więc skręcamy lewą stopę w kierunku przodu maty, prawą stopę do środka. Będzie to taka zmodyfikowana piramida z prawą piętą w dole. Lewe biodro odciągamy w tył, prawe biodro kierujemy do przodu, tak żeby ustawić nasze stopy, nasze biodra neutralnie. Wdech, wyciągamy ramiona w górę, wydech, schodzimy do skłonu, do stopy, która jest z przodu. Można oczywiście ugiąć nogę w kolanie, można podłożyć sobie pod dłonie blok, jeżeli tego potrzebujecie. Staramy się mieć swoje biodra mniej więcej w jednej linii, równolegle. Można śmiało zaokrąglić górę swojego kręgosłupa, przybliżyć brodę do mostka i staramy się wydłużyć nasz kręgosłup do przodu i w dół z każdym oddechem. Jeszcze jeden oddech. Starajcie się przenieść więcej ciężaru ciała na palce stopy z przodu niż na piętę. Kolejny wdech. Połowa skłonu. Prostujemy kręgosłup. Przechodzimy do szerokiego rozkroku w skłonie. Stopy ustawione równolegle do siebie. Wydech. Schodzimy do skłonu w szerokim rozkroku. Tutaj dosłownie tylko 3 oddechy. Jeszcze jeden długi oddech. Wdech. Połowa skłonu, prosty kręgosłup. Prawa stopa skierowana w kierunku tyłu maty, lewa trochę do środka. Wychodzimy najpierw w górę, odciągamy prawe biodro w tył, lewe do przodu, kość ogonowa do góry, wdech, wyciągamy ramiona w górę i wydech, schodzimy w dół do skłonu do prawej nogi. Ponownie, jeżeli potrzebujecie, modyfikujcie poprzez ugięcie prawej nogi w kolanie. Jeżeli potrzebujecie, złapcie sobie za bloki. Starajcie się cały czas kierować kość ogonową do góry. Lewe biodro wysuwać do przodu, prawe w tył. Jeszcze jeden długi oddech. Super. Kolejny wdech, połowa skłonu, przeciągamy się i wracamy do szerokiego rozkroku. Z wydechem pogłębiamy skłon w szerokim rozkroku. Jeżeli wasza głowa dotyka do maty, możecie śmiało skrócić swój rozkrok. Jeżeli tutaj nie jesteście bardzo rozciągnięci w tym skłonie, śmiało możecie stanąć sobie szerzej.
Jeszcze jeden oddech. Super. Kolejny wdech, połowa skłonu. Wydech, odkładamy dłonie na biodra i wychodzimy w górę. Przechodzimy sobie od razu do przodu maty. Stajemy sobie na początku maty. Na wdechu wyciągamy ramiona w górę, przeciągamy ciało. Wydech, schodzimy w dół do skłonu. Dosłownie jeden oddech tutaj w skłonie. I ze skłonu przechodzimy do klęku podpartego, a następnie do siadu. Wejdziemy sobie do pozycji 90-90, więc ułóżcie sobie swój lewy goleń, lewą łydkę równolegle do przodu maty. Następnie układamy naszą prawą nogę w taki sposób, żeby prawe kolano było w jednej linii, mniej więcej w jednej linii z lewą stopą oraz prawe kolano, żeby było w jednej linii z prawą stopą. Więc prawą stopę podciągamy również do prawego boku maty. Następnie kierujemy naszą klatkę piersiową w kierunku przodu maty. Możemy śmiało pomagać sobie naszymi dłońmi, żeby tutaj wyciągnąć kręgosłup do góry i zrobimy tutaj kilka oddechów. Dla części z Was być może ta pozycja nie będzie żadnym wyzwaniem i na pewno będzie też taka część, dla których ta pozycja będzie bardzo dużym wyzwaniem. Niezależnie od tego postarajcie się spędzić tutaj kilka oddechów, szukając sensacji. Jeszcze jeden długi oddech. Super. Powoli przechodzimy sobie na drugą stronę. Zrobimy to w taki sposób, że skręcamy się najpierw do prawego boku maty, podnosimy prawe kolano w górę, przekładamy prawą nogę równolegle, prawy goleń równolegle do tyłu maty, następnie układamy lewą nogę, tak żeby lewe kolano było w jednej linii z prawą stopą, lewa stopa w jednej linii z lewym kolanem. Znowu klatka piersiowa, tym razem skierowana do tyłu maty, wdech, wyciągamy kręgosłup i wydech, zostajemy. Staramy się utrzymać nasz kręgosłup w pionie. Zarówno lewe, jak i prawe kolano powinno być w dole. Dodatkowo naszą lewą nogę rotujemy trochę do przodu w kierunku, a właściwie teraz w kierunku tyłu maty. Tak jakbyśmy chcieli lewe udo zrotować do środka, w kierunku prawej łydki. Jeszcze jeden oddech.
I znowu wychodzimy z pozycji, przekręcamy się w kierunku boku maty, kolana idą w górę i przechodzimy sobie do siadu z wyprostowanymi nogami. Kierujemy się w kierunku przodu maty. Jeżeli potrzebujecie, wykonamy sobie skłon teraz do obu nóg. Jeżeli potrzebujecie, podnieście swoje pośladki w górę. W każdej wersji pozycji podciągamy nasze pośladki w tył i na boki, żeby usiąść na kościach pośladkowych, tak zwanych kościach pośladkowych. Łączymy stopy razem, palce napięte w stronę kolana, uda aktywne, pępek wbity w kręgosłup, wdech, wyciągamy ramiona w górę, wydech, schodzimy do skłonu w przód, następnie do dołu. Z każdym oddechem staramy się pogłębić pozycję, wyciągając nasz kręgosłup do przodu i w dół. Wdech szuka nowego miejsca w pozycji. Wydech pozwala wejść do nowo znalezionego miejsca. Śmiało można zaokrąglić górę kręgosłupa, zbliżyć brodę do mostka, żeby pojawiło się rozciąganie w całej tylnej taśmie powierzchownej. Jeszcze kilka oddechów tutaj. I na kolejnym wdechu powoli się rozluźniamy. Wychodzimy w górę, neutralizujemy kręgosłup i usiądziemy sobie w siadzie skrzyżnym na koniec. W wygodnej pozycji. Znowu, jeżeli chcecie, możecie usiąść na czymś, co podniesie wasze pośladki wyżej w górę. Wyciągamy kręgosłup. Wyobraźcie sobie, że siedzicie teraz swoimi plecami przy ścianie, że przykładacie swoje plecy do ściany, że górę pleców wyciągacie o tą ścianę i że tył swojej głowy wyciągacie również o ścianę, delikatnie zbliżając, bardzo delikatnie zbliżając swoją brodę w kierunku mostka. Zamknijcie swoje oczy, ramiona ułóżcie luźno. I przez moment tutaj skupimy uwagę na naszym oddechu. Jeżeli chodzi o energię w szerokim znaczeniu tego słowa, to oddech jest bardzo ważny. Właśnie jeżeli chodzi o kontrolowanie energii, jeżeli chodzi o szukanie energii, jeżeli chodzi o tworzenie energii, jeżeli chodzi o kontrolowanie energii. Postarajcie się, żeby wasz oddech był teraz długi i spokojny, żeby wypełniał w pełni waszą przeponę brzuszną, wasze płuca. Po prostu kilka pełnych, dobrych dla waszego ciała oddechów.
I kiedy poczujecie, że oddech jest spokojny, kiedy będziecie świadomi tego, w jaki sposób prana, energia wypełnia wasze ciało, powoli zacznijcie otwierać swoje oczy. Bardzo Wam dziękuję za wspólną praktykę. Dajcie znać, jak się czujecie po tej praktyce. Jeżeli Wam się podobała, to śmiało zostawcie łapkę w górę. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że widzimy się jutro. I to wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za wspólną praktykę. Namaste.